Jakby coś, to proszę Was, nie hejtujcie mnie za tą piosenkę, bo ja jej nie słuchałam od kilku lat, a mi się ona przypomniała, że ta piosenka istnieje, więc stwierdziłam, że sobie nagram, spróbuję zaśpiewać tą piosenkę. Jestem sama w domu, więc mogę to zrobić. Tu jest mój TikToczek, jak chcecie, możecie zajrzeć tam. Oczywiście Magical Annie, Magical In Love. Magical In Love to też moja nazwa na Instagramie, więc będziecie mogli mnie znaleźć. A teraz pozwólcie mi to pośpiewać sobie troszeczkę. Żadne z nas już nie pamięta, jak beztrosko biegły dni. Wiele nam nie było trzeba, ja i ty długo nic. Nie zadawaliśmy pytań, nie prowadziliśmy gier. Dziś kalkulujemy wszystko, nie ma w tym szaleństwa, wiem. Co z tym możemy zrobić? Budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Chcę pozbierać znowu myśli, słyszeć bicie naszych serc, widzieć, ile szczęścia w sobie kryje każda mała rzecz. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Między nami znów zaiskrzy, odnajdziemy blaski w dzień. Zakończymy smutny shopping sztucznych galerianych szczęść i będzie jak dawniej. Przestańmy się spieszyć, zacznijmy od nowa, od tych małych rzeczy. Budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Chcę pozbierać znowu myśli, słyszeć bicie naszych serc, widzieć, ile szczęścia w sobie kryje każda mała rzecz. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Przepraszam, no chciałam po prostu poćwiczyć, sprawdzić, czy jeszcze pamiętam tą piosenkę. Uwielbiam. Między nami znów zaiskrzy, odnajdziemy blaski w dzień. Zakończymy smutny shopping sztucznych galerianych szczęść i będzie jak dawniej. Przestańmy się spieszyć, zacznijmy od nowa, od tych małych rzeczy. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest.
Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Sorry za zmianę końcówki. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Przepraszam. <laughs> Próbowałam. Proszę mnie nie nienawidzić. Ja kocham śpiewać. Ogólnie teraz to śpiewam dużo tajskich, głównie Gemini'a teraz, Norawita, bo on teraz ma nową piosenkę, to jego się próbuję nauczyć. I ogólnie jego poprzednią piosenkę się nauczyłam, więc teraz to ja bardziej po tajsku i angielsku śpiewam i dlatego polski może mi troszeczkę nie wychodzić, a tajskiego się dopiero uczę, dlatego przepraszam, jeżeli coś jest nie tak z tą piosenką i z moim głosem w ogóle. Przepraszam. Mam nadzieję jednak, że Wam się to spodobało. Że to było w miarę okej i że uszy Wam nie zwiędły od mojego jazgotania, jak to moja mama mówi. Ogólnie moi rodzice twierdzą, że nie potrafię śpiewać i że nie powinnam w ogóle pokazywać swojego głosu w internecie, więc ja stwierdziłam, że na złość im właśnie będę publikować siebie śpiewającą piosenki, bo rodzice nie chcą, żebym ja to robiła i twierdzą, że robię z siebie pośmiewisko, śpiewając piosenki w internecie i to jeszcze z takim głosem, z moim głosem, który jest naprawdę dziwaczny. Mam co prawda na tym punkcie trochę taki minimalny kompleks, ale nieduży, bo stwierdziłam, że każdy śpiewać może, trochę lepiej, trochę gorzej. Nieważne, najważniejsze, że ja kocham śpiewać, że to muzyka to jest mój żywioł, to jest coś, co uwielbiam robić. Dlatego właśnie zostawiam Was z tą piosenką. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest.